Stacja trzecia. Pan Jezus pierwszy raz upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Pan Jezus ze zmęczenia upada, żołnierze śmieją się z Niego. Często i ja śmieję się z moich kolegów i koleżanek, żartuję z ich słabości. Wybacz mi, Jezu, że dokuczałem i śmiałem się z innych.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.